Jesteś architektem, studentem albo po prostu pasjonatem projektowania, który chce wynieść swoje pomysły na wyższy poziom? Dziś pokażę Ci najlepsze programy architektoniczne od klasycznych narzędzi do rysowania planów po najbardziej zaawansowane rozwiązania do modelowania trójwymiarowego, tworzenia fotorealistycznych wizualizacji i zarządzania projektami. Zostań ze mną do końca, bo opowiem Ci, która opcja jest moim zdaniem najpełniejsza, aby rozpocząć. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer jeden. SketchUp. SketchUp to jedno z najpopularniejszych narzędzi do projektowania i modelowania trzy D na świecie, używane w architekturze, projektowaniu wnętrz, architekturze krajobrazu czy projektowaniu produktów. Opracowany przez firmę Trimble, wyróżnia się intuicyjnym interfejsem i pozwala zarówno początkującym, jak i profesjonalistom ożywiać swoje pomysły w praktycznym i atrakcyjnym wizualnie środowisku cyfrowym. Jego ogromną zaletą jest łatwość obsługi. W przeciwieństwie do innych, bardziej skomplikowanych programów do modelowania, SketchUp oferuje przystępną krzywą uczenia się dzięki systemowi rysowania opartemu na liniach i płaszczyznach. Dodatkowo udostępnia bibliotekę trzy D Warehouse zawierającą tysiące gotowych modeli, które można pobierać i dostosowywać do własnych projektów, co oszczędza czas i wspiera kreatywność. Program umożliwia także stosowanie materiałów, tekstur, cieni i efektów świetlnych, aby tworzyć realistyczne. Opracowany przez firmę Trimble, wyróżnia się intuicyjnym interfejsem i pozwala zarówno początkującym, jak i profesjonalistom ożywiać swoje pomysły w praktycznym i atrakcyjnym wizualnie środowisku cyfrowym. Jego ogromną zaletą jest łatwość obsługi. W przeciwieństwie do innych, bardziej skomplikowanych programów do modelowania, SketchUp oferuje przystępną krzywą uczenia się dzięki systemowi rysowania opartemu na liniach i płaszczyznach. Dodatkowo udostępnia bibliotekę trzy D Warehouse zawierającą tysiące gotowych modeli, które można pobierać i dostosowywać do własnych projektów, co oszczędza czas i wspiera kreatywność. Program umożliwia także stosowanie materiałów, tekstur, cieni i efektów świetlnych, aby tworzyć realistyczne. Wyróżnia się intuicyjnym interfejsem i pozwala zarówno początkującym. Numer dwa. Revit. Revit opracowany przez Autodesk to jedno z najpotężniejszych narzędzi w obszarze Building Information Modeling, B I M. W przeciwieństwie do tradycyjnych programów do rysunku, Revit nie tylko odwzorowuje kształt budynku, lecz także integruje informacje techniczne o każdym elemencie projektu, ścianach, oknach, instalacjach czy materiałach.
Jego główną zaletą jest to, że każda zmiana wprowadzona w planie, przekroju czy widoku automatycznie aktualizuje się w całym projekcie, co pozwala uniknąć błędów i zapewnia spójność dokumentacji. Dodatkowo Revit umożliwia natychmiastowe generowanie rzutów, elewacji, przekrojów czy zestawień materiałowych, co znacząco oszczędza czas i ułatwia zarządzanie projektem. Kolejnym atutem jest możliwość szczegółowej symulacji i wizualizacji projektu, co pozwala przewidzieć problemy jeszcze przed budową, poprawić komunikację z klientami i zoptymalizować wykorzystanie. B I M. W przeciwieństwie do tradycyjnych programów do rysunku, Revit nie tylko odwzorowuje kształt budynku, lecz także integruje informacje techniczne o każdym elemencie projektu – ścianach, oknach, instalacjach czy materiałach. Jego główną zaletą jest to, że każda zmiana wprowadzona w planie, przekroju czy widoku automatycznie aktualizuje się w całym projekcie, co pozwala uniknąć błędów i zapewnia spójność dokumentacji. Dodatkowo Revit umożliwia natychmiastowe generowanie rzutów, elewacji, przekrojów czy zestawień materiałowych, co znacząco oszczędza czas i ułatwia zarządzanie projektem. Kolejnym atutem jest możliwość szczegółowej symulacji i wizualizacji projektu, co pozwala przewidzieć problemy jeszcze przed budową, poprawić komunikację z klientami. Numer trzy. CEDREO. CEDREO to internetowe oprogramowanie do projektowania architektonicznego, które zdobyło popularność wśród architektów, deweloperów i projektantów wnętrz, chcących szybko i intuicyjnie tworzyć rzuty i realistyczne wizualizacje. Największą zaletą jest możliwość projektowania rzutów dwa D, które można łatwo przekształcić w modele trzy D i fotorealistyczne rendery. Dzięki temu klienci mogą dokładnie zobaczyć, jak będzie wyglądał ich przyszły dom czy remont, co ułatwia podejmowanie decyzji. CEDREO pozwala także na modelowanie terenu i krajobrazu, co jest niezwykle przydatne w projektach mieszkaniowych wymagających prezentacji ogrodów, tarasów czy relacji budynku z otoczeniem. Platforma oferuje również bogatą bibliotekę mebli i dekoracji, które można łatwo dodawać do wnętrz i dostosowywać do różnych stylów. Oprogramowanie umożliwia tworzenie wizualizacji trójwymiarowej w wysokiej jakości oraz automatyczne generowanie dokumentacji technicznej, takiej jak elewacje czy przekroje, które aktualizują się w czasie rzeczywistym przy każdej zmianie w projekcie. Deweloperów i projektantów wnętrz chcących szybko i intuicyjnie tworzyć rzuty i realistyczne wizualizacje. Największą zaletą jest możliwość projektowania rzutów dwa D, które można łatwo przekształcić w modele trzy D i fotorealistyczne rendery. Dzięki temu klienci mogą dokładnie zobaczyć, jak będzie wyglądał ich przyszły dom czy remont, co ułatwia podejmowanie decyzji. CEDREO pozwala także na modelowanie terenu i krajobrazu, co jest niezwykle przydatne W projektach mieszkaniowych wymagających prezentacji ogrodów, tarasów czy relacji budynku z otoczeniem. Platforma oferuje również bogatą bibliotekę mebli i dekoracji, które można łatwo dodawać do wnętrz i dostosowywać do różnych stylów. Oprogramowanie umożliwia tworzenie wizualizacji trójwymiarowej w wysokiej jakości. Numer cztery. AutoCAD. AutoCAD, również stworzony przez Autodesk, to jedno z najbardziej znanych na świecie oprogramowań do rysunku technicznego i projektowania. Jest to wszechstronne narzędzie, które umożliwia pracę zarówno z rzutami dwuwymiarowymi, jak i modelami trójwymiarowymi, stając się podstawą dla architektów, inżynierów, projektantów przemysłowych i wielu innych specjalistów. Jego największą zaletą jest milimetrowa precyzja, niezbędna przy projektach budowlanych, inżynierskich, elektrycznych czy prototypach produktów. Dodatkowo korzysta z powszechnie uznawanego formatu C A D, co zapewnia wysoką kompatybilność między różnymi platformami i programami. AutoCAD wyróżnia się również możliwością automatyzacji. Pozwala tworzyć i ponownie używać bloków, stosować skrypty i personalizować komendy, co znacząco przyspiesza pracę przy złożonych projektach. Program wspiera też współpracę zespołową, umożliwiając łatwe udostępnianie i jednoczesną pracę nad tymi samymi plikami. AutoCAD, również stworzony przez Autodesk, to jedno z najbardziej znanych na świecie oprogramowań do rysunku technicznego i projektowania. Jest to wszechstronne narzędzie, które umożliwia pracę zarówno z rzutami dwuwymiarowymi, jak i modelami trójwymiarowymi, stając się podstawą dla architektów, inżynierów, projektantów przemysłowych i wielu innych specjalistów. Jego największą zaletą jest milimetrowa precyzja, niezbędna przy projektach budowlanych, inżynierskich, elektrycznych czy prototypach produktów. Dodatkowo korzysta z powszechnie uznawanego formatu C A D, co zapewnia wysoką kompatybilność między różnymi platformami i programami. AutoCAD wyróżnia się również możliwością automatyzacji. Pozwala tworzyć i ponownie używać bloków, stosować skrypty i personalizować komendy,